Czat się do mnie spina, że horny dziecina, anakonda wypina, ja jestem sejso. Chrześcijańska dusza, horny nic mnie nie rusza, taka wasza katusza, ja jestem sejso. Widzę lekkie spięcie, na czacie czuję wzdęcie, fetyszy tu nie będzie, ja jestem sejso. Erotyczne bajki, potem gacie do pralki, walisz do swojej wifey, ja jestem sejso. Czyste myśli tylko mam, reszta jest haram. Za hentai jest to ban. Za hentai będzie ban, będzie ban. Regulamin Twitcha wie, co wydarzy się. Soft stream na tej połowie, milf żaden ci nie odpowie. Wy możecie palić głupa. Prawa ręka nie oszuka. Jasna strona wzywa widzu cię. Tym rządzą powiedz nie, mów nie. Czat się do mnie spina, że horny dziecina, anakonda wypina, ja jestem sejso. Chrześcijańska dusza, horny nic mnie nie rusza, taka wasza katusza, ja jestem sejso. Widzę lekkie spięcie, na czacie czuję wzdęcie, fetyszy tu nie będzie, nie, w tym jestem sejso. Erotyczne bajki, potem gacie do pralki, walisz do swojej wifey, ja jestem sejso.